Sandra Kubicka, znana influencerka i modelka, postanowiła podzielić się z fanami nowinkami, które powiązały ją na stałe z jej synkiem Leonardo oraz z ulubioną zieloną herbatą. I tu zaczyna się historia, która wzbudziła skrajne emocje wśród obserwatorów. Czy mieli rację? Komentując jej decyzję, Sandra, aktywna od lat w branży mody i mediów społecznościowych, nie tylko zdobyła uznanie w zawodzie, ale również zaangażowała się w życie osobiste. Jej związek z muzykiem Aleksandrem Milwiwem Baronem, z którym wspólnie wychowują małego Leonarda, przechodził przez wiele zawirowań, w tym poważnych kryzysów. W wyniku trudnych doświadczeń Sandra podjęła decyzję o rozwodzie, co było rezultatem odmiennych oczekiwań związanych z rodzicielstwem oraz podziałem obowiązków po narodzinach syna. Mimo przeciwności losu, para ogłasza teraz, że udało im się pokonać trudności i zaczyna nowy rozdział w życiu. W dalszej części artykułu, wspieranym materiałem wideo, widać, jak mały Leon, będący nie tylko oczkiem w głowie, ale także towarzyszem w codziennych obowiązkach influencerki, obecny jest przy każdej okazji. Na swoim Instagramie Sandra chętnie dzieli się radosnymi chwilami spędzonymi z dzieckiem oraz najpiękniejszymi momentami rodzicielstwa, takimi jak pierwszy krok malucha. Niekwestionowanym dowodem jej miłości do syna stał się nowy tatuaż, który Sandra postanowiła wykonać. Delikatny napis Leonard okraszony cienką czarną linią zdobi jej przedramię. To symbol jej uczuć, które postanowiła na stałe uwiecznić na ciele. Jednak to nie koniec nowinek. Sandra Kubicka postanowiła również włożyć serce w swoją pasję do zielonej herbaty, dla której stworzyła niewielki lokal Sandra's Matcha. Na jej ręce można zobaczyć wyrytą nazwę napoju, co ma być manifestem jej oddania dla tego projektu. Kubicka pragnie udowodnić tym, którzy mogą wątpić, że jej biznes to nie chwilowa moda, a przedsięwzięcie, które ma przyszłość. Jak zareagowali na to internauci? Opinie były różnorodne. Otwarcie dotyczące nowego lokalu Kubickiej spotkało się z mieszanymi reakcjami, szczególnie po tym, jak influencerka zmagała się z falą krytyki dotyczącą smaku przygotowywanych napojów. Zarzuty kierowane w jej stronę przez innych influencerów były trudne do zniesienia, ale Sandra z godnością podchodziła do krytyki. Warto również zaznaczyć, że przy wnikliwych raportach na temat restauracyjnych wyborów influencerów, temat matchi, będącej ulubionym napojem Kubickiej, wzbudzał emocje. Między innymi Mają Bohosiewicz, która również komentowała sytuację, pojawiły się pytania dotyczące etyczności prowadzenia takiego biznesu w związku z jej stylem życia. Życie Sandry Kubickiej to nieustanna walka z wyzwaniami. Czym zakończą się jej nowe przedsięwzięcia? Jak potoczy się relacja z synem oraz wspólnymi projektami z Aleksandrem? To, co jest pewne, to fakt, że Sandra nie boi się pokazywać siebie i wyzwań, jakie niesie codzienne życie. Jej historia to wciąż otwarty rozdział, a my będziemy czekać na dalsze aktualizacje.